O, dwieście dwadzieścia pięć. No, właśnie przebiłem wynik właściciela kanału Zrzuć Brzuch, który zrobił tyle w godzinę. dwieście dwadzieścia osiem. Ale to i tak nieźle. dwieście dwadzieścia osiem. Kiedyś na przykład to ja tyle cały dzień robiłem, albo nawet nie. Także dwieście trzydzieści jeden, a na przykład Michał Owczarzak, ten owca W K, to stówę zrobił, no nie, na wspomaganiu sterydami, no. Także nie ma co, nie ma co jakoś tam śmieszkować, nie? Pełne uznanie jak najbardziej.